Ja mam piosenkę.
O!
O.
No?
Sam?
Sam.
Słuchamy. Co?
O.
No.
Szykują się przeżycia.
To będzie piosenka i potem jest refren.
Jak uważasz?
No.
Kiedy sobie siedzę w barze i patrzę na ręce barmana, to bledną mi tatuaże i krwawi mi każda rana.
Co on śpiewa?
Znaczy to smutne jest, smutne.
Smutny, ojej.
I refren teraz mam, wesoły, wesoły.
No, refren.
Wesoły?
Pijmy zdrowie Włodzimierza i Karola też, bo w mym życiu tyle smutku, o czym Włodku dobrze wiesz, o czym Włodku dobrze wiesz.
Ojej. To strasznie smutne. Ale ten Włodek, Karol, to, to, to żaden z nas.
No właśnie, kto to jest?
To jest mój brat mleczny.
Jak to mleczny?
Dlaczego?
No co mleczny, że co?
Też w barze się z nim spotykam czasem.